Śpiewują Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy wśród swych strzegli, aby do Betlejem czem prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo się narodził Zbawiciel wszego świata, Odkupiciel. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcie wyraźniej, co nam czynić trzeba, bo my nic nie pojmujemy, ledwo od strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Bo my nic nie pojmujemy, ledwo od strachu żyjemy. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Idą, idą przebierance, będą śpiewki, będą tańce.
Dziś tu do was przybywamy, pięknie z wami się witamy. O gościnność was prosimy, szczęście ptasie przynosimy.
My jesteśmy kolędnicy, przybywamy wprost z ulicy. Przyszliśmy tu po kolędzie, niech wam smutno dziś nie będzie. A czy będzie, czy nie będzie, kolędować zwyczaj wszędzie. Z życzeniami zachodzimy, wiele zdrowia wam życzymy. Jak nas dobrze ugościcie, wieść będziecie sute życie. Panu Bogu się kłaniamy i wspólnie tu zaśpiewamy. Dzisiaj w Betlejem.
Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna dzieciątko piastuje i Józef stary, i Józef stary, ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Choć wstaje Panna Syna rodzi, przecież on wkrótce, przecież on wkrótce ludzi oswobodzi. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Hej, kolęda, kolęda, Jezus się narodził i z kolędnikami po kolędzie chodzi. Otwórzcie szeroko drzwi od waszego domu, żeby dzisiaj smutno nie było nikomu. A wiecie, kochani, gdy się Chrystus narodził, kto go pierwszy w stajni na sianie odwiedził?
Przyszli do nas z nieba niebiescy posłowie, mieli złote włosy, korony na głowie. Bo czy ludzie wiecie, że Bóg obiecany rodzi się w świecie?
Tej to nocy o północy, by świat wyrwać z czarta mocy, na sianeczku w lichej szopie zrodziło się Boże Słowo.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony, od proroków ogłoszony, od narodów upragniony. Witaj, dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, by Nas wyrwał z czarta mocy, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy.
Skoro ci wędrowcy idą pełni wiary, niech przyjdą do żłóbka ze swoimi dary. Witajcie, dobrzy ludzie, goście bardzo mili. Bóg wam zapłać, żeście dzisiaj nas tu nawiedzili.
Nie było miejsca dla ciebie w Betlejem w żadnej gospodzie, więc narodziłeś się, Jezu, w stajni, w ubóstwie i chłodzie. Gdy lisy mają swe jamy, a ptaszki swoje gniazdeczka, dla ciebie miejsca zabrakło, tyś musiał szukać żłobeczka.
A teraz ściszcie głosy, niech dzieciaczek bosy snu zazna wytchnienia w noc swego narodzenia.
Śliczna Panna, Syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała. Li, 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 la, moje dzieciąteczko. Li, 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 la, śliczne paniąteczko. Li, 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 la, moje dzieciąteczko. Li, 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 la, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu. Pomóż radości wielkiej sercu memu. Li, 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 la, wielki królewiczu. Li, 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 la, niebieski dziedzicu. Li, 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 la, wielki królewiczu.
Li, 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 laj. Niebieski dziedzicu, cicho wietrzyku, cicho południowy, cicho powiewaj, nie szpitalić nowy. Li, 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 laj. Mój wdzięczny syneczku. Li, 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 laj. Miluchny robaczku. Li, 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 laj. Mój wdzięczny syneczku. Li, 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 laj. Miluchny robaczku.
Oto jestem świata król, 1000 rzek i 1000 pól. W moim kraju naokoło, a ludzi mam 100 milionów. Wszystko pokój mi składa. Kiedy idę, lud pada. Kto czyha na me życie, ten pójdzie na zabicie.
Tańczę doskonale, chociaż nie mam ciała, już wkrótce z tobą, królu, będę tańcowała.
Jestem królem, jakiego świat nie widział, mam pieniądze i władzę. Tancować z tobą nie będę, do więzienia cię wsadzę.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Takim królom ścinam głowę i ścinać będę.
Oj, biada mi biada, wszystko tobie oddam, zniknie z tego świata. Podaruj mi życie, a będziesz bogata.
Nie masz ty, królu, do tańca ochoty? Źle czyniłeś, grzeszyłeś, dzieciątka zabiłeś. Na nic twe o litość błaganie. Szykuj się, mój panie, dziś zatańczysz z szatanem.
Ja jestem diabeł, mam widły i ostre rogi, ogon długi aż do podłogi. A jestem zawsze hałaśliwy, jak piekielna iskra żywy. A że nigdy się nie męczę, fest zostanę wszystkich dręczę. Królu Herodzie, za te zbytki, chodź do piekła, boś ty brzydki. U nas w piekle jest wesoło, polejemy ciebie smołą. Na patelni i z widłami będziesz tańczył ty z diabłami.
Jak masz na imię?
Janek.
Wcale nie Janek, lecz chuliganek, co po podwórku kury goni, przed nim ucieka myszka do dziury.
To nieprawda, bzdury pleciesz.
Ja mógłbym kłamać? Widziałem przecież, więc cię teraz zabiorę w piekła otchłanie, bo chuliganów tam jest mieszkanie.
Dosyć, diable, tej swawoli. To już nas od tego hałasu już głowa boli. My z nowiną życia tutaj przybywamy, śmierć i diabła suchą zaraz przegonimy. A dzieciątku małemu oddajmy mu chwałę na ziemi.
Z narodzenia Pana dzień wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśli pod worek woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł budzi przy dolinie, pasterze co paśli pod worek woły. Gdy pada wśród nocy ogień z obłoku, tu mają pasterze w takim widoku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje, słodka łuna bije, tak miła oku. Każdy pyta, co się dzieje, czy nie świta, czy nie dnieje, słodka łuna bije, tak miła oku.